Cześć, jestem Klockowy Hirkisek, a dzisiaj y, sobie zrecenzujemy. Oto ten magazyn, y, jest to LEGO Explorer numer dwa na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Y, I to jest nowa seria na moim kanale, bo jest to LEGO Prasa. Y, jeżeli chcecie takie odcinki, to dajcie łapkę w górę. A my bez y, przedłużenia zaczynajmy. Dobra, więc na pierwszej stronie jest y, y, taka strona patenty na co dzień, polarna podstawka. No i mi się wydaje, że to już jest z Lego Dots. No i tutaj mamy chyba spis treść, nie wiem. No i dobra. E, tutaj mamy ptaki z krainy lodu. I tutaj mamy jakieś ciekawostki o pingwinach. Chyba tak. A tutaj też yy, ciekawostki o pingwinach, a raczej nie. To są rodzaje pingwinów. Wow. Super. A to powinni dać, to jest rasa pingwin klockowy. No i tutaj mamy rysuj i projektuj. Tutaj mamy, a, możemy tutaj sobie zaprojektować, ale ja teraz to nie będę robić. Sobie może później zrobię. I tutaj mamy król klocków. Element numeru. No i tutaj są te takie. To jest z LEGO architektura. No i tutaj mamy jakieś pomysły na zbudowanie z klocków Lego. Polarne badania. Tutaj mamy jakieś zadania. Fajnie. Sobie to też później rozwiążę. I tutaj mamy hashtag wspaniałe budowle. I tutaj mamy z Lego Life. Tak, to jest z Lego Life. Fajne, fajna budowla. Najbardziej mi się podoba z tutaj, z tych ten. Ten jest bardzo fajny. Ten pierwszy. O. A na następnej mamy kosz klocków. No i tutaj mamy jakąś grę, nie wiem. Tutaj mamy też jakieś budowle. A tutaj mamy y, polarna fauna. I tutaj ma... O! Ej, ale fajnie. To jest taki st- przyrodnicza strona. Tu mamy takie y, na przykład y, sowa śnieżna, piżmowół, albatros y, wędrowy, lis, lis polarny. No fajnie. Fajnie sobie to wymyślili. Yy, dobra. I tutaj mamy polarna Planeta i tutaj mamy jakieś quizy, chyba tak. Sobie też to później rozwiążę, bo jakbym to teraz robił, to by wam się nudziło. No i tutaj kolejne zadanie. Uch, dużo tych zadań. Będę miał co do roboty. Lego Lab. Tutaj mamy zbudować coś fajnego. Co to może być? Można schować coś. Fajne. I tutaj mamy Mistrzowie Przetrwania. I tutaj mamy te wszystkie tutaj zwierzęta, wiecie. Czasami też miał ochotę zabawić. No ja też. No i tutaj mamy też takie ciekawostki. Takie o zwierzętach. Raczej jak jakieś zwierzęta. I tutaj mamy, z, tak, to jest zestaw z Lego Ideas albo City, bo Ninjago to na pewno, bo Ninjago to bum bum i tak wszystko. No i zimno. A to to jest chyba omówienie tego zestawu. No i dobra. O Jezu, jaka owieczka! Dobra, to jest owca, to jest, y, to jest foka, a to jest łabędź, a tutaj zapomniałem, jak to się nazywa. I tutaj mamy taki fajny samochodzik. To z Lego City. I tutaj mamy Galeria Sztuki i to jest e, pingwin oczywiście. No i tutaj mam tutaj do zrobienia. Tutaj mam instrukcję do naszej zabawki, co właśnie tu leży sobie. I właśnie sobie ją omówimy, jak skończymy teraz ten magazyn. No i tutaj tą instrukcję. No i tutaj mamy coś tam, nie wiem, o co chodzi. No i skończyliśmy właśnie magazyn. To jest, chyba sobie to kupiłem, bo ten pociąg jest fajny. Znajdzie w następnej serii może. A więc dobra, omówimy sobie zabawkę. Zabawka mm, tak wygląda. Tutaj ma y, dziób, tutaj oczka, tutaj mamy ten brzuszek biały, skrzydła i też skrzydła. No fajna zabawka, bardzo. Ten magazyn oceniam dziewięć na dziesięć, dlatego że mogliby w tym magazynie dodać jakąś, nie wiem, na przykład kartę Lego Ninjago, coś takiego, ale bardzo fajny magazyn jest. I mogli jeszcze by dodać jakieś plakaty, ale tak to bardzo fajny magazyn. Ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!